I za moment przechodzimy do kolejnej walki w boksie amatorskim. Walka numer 17, boks juniorów do lat 16, kategoria wagowa 67 kg, a spotkają się w tej walce Olaf Borowski, Lux Zamek Expom Kurzętnik, a jego przeciwnikiem będzie Mieszko Mazur, MN Boxing Wysokie Mazowieckie, czyli zawodnik z Podlasia. Jak już wcześniej powiedziałem, boks na Podlasiu ma się bardzo dobrze. Liczne sekcje, kluby w Łapach, w Sokółce, w Białymstoku, w Augustowie, Sztorm Augustów i wiele innych klubów. Także boks na Podlasiu ma duże tradycje, podobnie jak tutaj na Mazowszu. I bardzo dobrze, że tych pojedynków na dzisiejszej gali jest aż tak dużo, bo to jest, zaraz policzymy, jest to ósma już walka w boksie amatorskim, także to świadczy o tym, że te pojedynki są potrzebne i tych zawodników w boksie jest coraz więcej i tego typu gale, jak organizowane przez Pawła Delugę, są potrzebne i zawodnicy mogą tutaj zdobyć swoje doświadczenia również w boksie. Zaczynamy pierwszą rundę. Olaf Borowski na czerwono, Mieszko Mazur na niebiesko. No, ładna akcja tutaj Borowskiego w czerwonym stroju. Warunki fizyczne podobne, nieco jakby troszeczkę wyższy Borowski na czerwono. Naprawdę ciekawe akcje, bardzo dużo tych ciosów z obu stron. Jeden trafia i drugi, także naprawdę no, jesteśmy świadkami naprawdę niezłej, zapowiadającej się nieźle walki.
No, sądząc po boksowaniu, widać, że to już zawodnicy, jak to się mówi, nie z pierwszej łapanki. Technicznie nieźle wyszkoleni. Widzieliśmy taki ucieczkę, unik, kolejny unik Mieszko Mazura z MN Boxing Wysokie Mazowieckie. Także na pewno będziemy świadkami ciekawej walki. No ładnie tutaj po zwodzie trafił przednim sierpowym Mazur Borowskiego. 10 sekund do końca tego starcia. Pasjonująca końcówka, widzimy do końca wymiana, niesamowita wymiana. No naprawdę walka w pierwszej rundzie mogła się podobać. Zawodnicy oprócz widać wyszkolenia technicznego, naprawdę ciekawy repertuar ciosów, walka wyrównana, także myślę, że będzie to tak przez dalszą część walki. Mieszko Mazur na niebiesko, MN Boxing Wysokie Mazowieckie, Olaf Borowski, Lux Zamek Expom Kurzętnik na czerwono. Warunki fizyczne podobne, smukła sylwetka obydwu zawodników, kategoria wagowa 67, także naprawdę ciekawi zawodnicy. Jeszcze chwila. Runda numer 2. No piękne teraz trafienie wyprzedzające przedni prosty Mazura. I znowu to samo. Nie da się tutaj za bardzo rozpędzić dla Borowskiego. No ładnie tutaj uciekł Mazur. Także widać tutaj też już trochę cwaniactwa tego bokserskiego, a to świadczy tylko o dobrym wyszkoleniu też technicznym, o jakimś już doświadczeniu tych zawodników. Naprawdę z tych walk, które tutaj można było zaobserwować, Bardzo ładna walka techniczna. Rzadko tu sędzia przerywa tą walkę. Dużo jest longiem tych akcji na jedno, na dwa tempa. Ładne trafienia z obydwu stron. Także zawodnicy bardzo dobrze dobrani na karcie walk. I teraz w natarciu niezbyt czysto postąpił Olaf Borowski. Troszeczkę przytrzymał przy tym trafieniu. No ale pomimo tego cały czas coś się dzieje. Ładne, proste. O, tutaj prosty na prosty. Także refleks obydwu zawodników. O, teraz ładnie trafił. Ładna kombinacja. Najpierw sierpowy poprawił tylnym prostym Mazur. Aż zachwiała się głowa. Ponownie ładny sierpowy, drugi i przedni prosty wchodzą celu. Ładna końcówka, dużo trafia Mazur. To Mazur częściej trafiał w końcówce, także dwie udane akcje tego zawodnika. Chwila oddechu. No i trzecia runda zapowiada się bardzo ciekawie. Wynik otwarty. Także walka bardzo ładna. Tak jak wcześniej powiedziałem, bardzo dobrze dobrani zawodnicy. No, tylko sobie pożyczyć takich walk więcej. Jeśli walka, wiadomo, trwa na dystansie w pełnym wymiarze, czyli trzech rund w tym przypadku, jest to duże doświadczenie, szczególnie dla młodych zawodników, a tutaj właśnie takich mamy w kategorii kadet i w kategorii junior. Ta walka jest dla odmiany w kategorii junior do lat 16 i zaczynamy trzecią odsłonę rundy. Zobaczymy decydujące starcie, kto z tej walki wyjdzie zwycięski. No, Borowski stara się bić te ciosy sierpowe przez górę nad gardą przeciwnika, ale wiadomo, że tutaj Mazur jest czujny, w podobnym wzroście, także nie daje tutaj sobie, jak to się mówi, w kaszę nadmuchać. Natomiast jeśli chodzi o zawodnika Borowskiego, cały czas on sukcesywnie stara się wykonać swój plan taktyczny. To on Teraz stara się środek ringu, klatki, oktagonu opanować. Teraz ładna akcja właśnie w wykonaniu jego lewy, prawy, sierpowy. No tutaj nieczysto teraz troszeczkę Mazur przestrzelił tylnym sierpowym. Cały czas sukcesywnie idzie do przodu Borowski, realizuje tutaj plan taktyczny, stara się trafić. Trafił, tak, dwa razy tutaj znowu tylnym sierpowym. Następnie znowu piękna akcja do siatki, tutaj dociska swego przeciwnika. To on jest w natarciu, cały czas poczuł tutaj, że może dużo zdobyć. Kolejne ciosy sierpowe. Więcej fizyki na koniec po stronie Borowskiego. Zachował on chyba więcej sił. Idzie cały czas do przodu, stara się stopować Mazur, ale bezskutecznie. Cały czas idzie do przodu, do niego należy ta końcówka. Tak, pięknie teraz trafił czysto kolejny sierpowy, tylny następny. Także aplikuje tutaj cały repertuar ciosów sierpowych i to końcówka należała do Olafa Borowskiego. To on zaznaczył tutaj swoją przewagę, trafił wielokrotnie tym sierpowym, także trzecia tutaj runda wydaje się po stronie Borowskiego. Był on bardziej stroną dominującą, cały czas szedł do przodu. Wprawdzie nadziewał się czasami na kontry Mazura, ale on zaznaczył tutaj zdecydowanie trzecią rundę na swoją korzyść. A co w całym pojedynku sędziowie uznali, to za chwilę się zapoznamy. Wynik jest już znany dla pana Krzysztofa Żychlińskiego, który sędziował tą walkę w oktagonie w środku. Jednogłośnie na punkty wygrywa Mieszko Mazur z MN Boxing Wysokie Mazowieckie. Sędziowie tak uznali. Zresztą walka naprawdę mogła się podobać. Wiele bardzo, bardzo ciekawych akcji z obydwu stron.